Dzień dobry. Witam Was serdecznie. Nazywam się Alicja Szyndrowska-Solich. Od 2003 roku jako trener biznesu towarzyszę w rozwoju. Specjalizuję się w szkoleniach z zarządzania, sprzedaży i komunikacji. Reprezentuję firmę Profitowi S.A., która ułatwia klientom podejmowanie trudnych decyzji w sprawie ubezpieczeń, kredytów i oszczędności. Prowadzę szkolenia i wspieram sprzedaż. Moim gościem jest Jarema Morawiak, wicedyrektor struktury sprzedaży w Profitowi, który wspiera innych ludzi w podejmowaniu tych trudnych decyzji związanych z ubezpieczeniami i finansami. Wspiera zespół ponad 20 osób w obszarze ubezpieczeń majątkowych, dzieli się z nimi wiedzą i swoim wieloletnim doświadczeniem. Mottem Jaremy jest: niepotrzebnie komplikujemy sobie życie. Ty potrzebujesz, ja organizuję to, co potrzebujesz w taki sposób, żebyś rozumiał, co wybierasz i za co płacisz. Dziś poruszymy temat, który dotyczy tak właściwie wszystkich, którzy mają samochody, czyli na co zwracać uwagę, wybierając ubezpieczenie OC, AC samochodu. Cześć, Jarema.
Cześć Alicja, dziękuję za zaproszenie. Tak, nazywam się Jarema Morawiak, działam od 10 lat w branży ubezpieczeń, skupiając się głównie na tematach majątkowych, tudzież właśnie samochody OC AC.
Jarema, zaprosiłam Cię do tej rozmowy, ponieważ jak się okazuje, wiele osób chce, aby ubezpieczenie OC AC było dobre i tanie. Mam nadzieję, że ustalimy dzisiaj, na ile i czy w ogóle to jest możliwe i czy to jest do pogodzenia. Zacznijmy od tego, jakie są kluczowe różnice między ubezpieczeniem OC a AC i dlaczego ważne jest zrozumienie ich znaczenia przy wyborze polisy.
Pierwszą rzeczą jest, którą możemy sobie wskazać, to jest podział na obowiązkowe ubezpieczenie i dobrowolne. OC jest obowiązkowym ubezpieczeniem, które chroni nas w przypadku, gdybyśmy my sporządzili komuś szkodę, w tym przypadku, jeżeli mówimy o pojazdach. Czyli dochodzi do wypadku, to ubezpieczenie chroni nas, że nie musimy z własnych pieniędzy płacić poszkodowanemu, tylko pokrywa to towarzystwo ubezpieczeniowe, w którym ten samochód był ubezpieczony. Z kolei AC działa w ten sposób, że jeżeli coś nam się wydarzy i to będzie z naszej winy lub sprawca będzie nieznany, to możemy skorzystać z umowy dobrowolnej autokasko, który pozwala nam naprawić ten pojazd, tudzież w salonie, w serwisie, czy też na zasadach kosztorysu. Więc tak jak podsumowując, OC jest obowiązkowe, AC jest dobrowolne. OC jest na podstawie, znaczy wybierane zgodnie z ustawą, a AC jest bardzo różnorodne, dlatego trzeba na nie szczególnie uważać.
Mhm. Czym jest właśnie taki ów zakres ubezpieczenia? Dlaczego nie powinno się go bagatelizować?
Nawet jeżeli atrakcyjna cena wydaje nam się kusząca. I tu chyba bardziej będziemy mówić o tym ubezpieczeniu AC, prawda?
Tak, AC, bo przy OC głównie możemy patrzeć na cenę, bo zakres jest tożsamy z ustawą, więc tutaj duże znaczenie ma cena, jeżeli chodzi o czyste samo OC, ale rzadko kiedy samo OC też jest sprzedawane, bo zazwyczaj jest tam jakieś NNW, jakiś podstawowy assistance, więc temu trzeba się przyjrzeć. Przy czystym OC jest cena, przy AC cena jest wyznacznikiem końcowym Twoich potrzeb.
Mhm.
Jakbym miał to rozegrać? Załóżmy, że przychodzisz do mnie i mówisz, że masz taki, taki samochód i chciałabyś OC, AC, Assistance NNW i prosisz o ofertę. I agent, który by, czy ekspert by się tym za bardzo nie zainteresował, to coś ci przygotuje. Ja się ciebie zapytam, jakie AC?
Coś.
Przykładowo, czy myślisz o tym, żeby samochód był naprawiany bezkosztowo w serwisie, w sieci partnerskiej, czy może wolisz rozliczenie pieniężne w kosztorysie?
Mhm.
Potem patrzymy na inny czynnik, czyli czy chcesz mieć udziały własne, czy chcesz mieć 0, 500, 1000, 2000. Kolejną rzeczą, czy chcesz mieć pomniejszane odszkodowanie o sumę wypłaconych odszkodowań. Czyli załóżmy auto warte 100 tysięcy, masz szkodę na 10 tysięcy, to pytanie, czy po tej szkodzie chcesz, żeby twoje auto warte było nadal 100 tysięcy, czy już 90?
Aha.
Kolejna rzecz, czy chcesz mieć auto, żeby wartość auta przez cały okres ubezpieczenia była taka sama. Czyli załóżmy, bierzemy auto z salonu, to często przy leasingach jest wymagane w pierwszym roku, auto za 200 tysięcy, nieważne jak się na rynku dzieje, ono przez cały rok jest warte 200 tysięcy. Bo jeżeli tego nie weźmiemy, to auto będzie warte tyle, ile będzie wycena jego rynkowa na dzień szkody. Czyli załóżmy kupisz.
Czyli po roku już mniej.
No tak, no przy covidzie to było różnie, tak, bo przy covidowych i inflacji to czasami te ceny były wyższe, ale tak w normalnej sytuacji jest tak, że na przykład na początku ubezpieczenia auto jest warte 50 tysięcy, a na koniec po roku będzie warte załóżmy 45, nie?
Mhm.
Więc pytanie, jak chcemy to ugryźć. I według mnie najważniejsza rzecz, która jakby tu jest zero-jedynkowa dla mnie, to jest ujęcie amortyzacji. Czyli tak jak mamy we wszystkim, wszystko nam się zużywa, nie? Czy to jest samochód, czy jakikolwiek sprzęt, telefon, wszystko się zużywa i traci na wartości w związku z tym czasem, który ucieka. I jeżeli nie zniesiemy amortyzacji części, to nasze odszkodowanie może być pomniejszane nawet o 60%.
O.
Tutaj mówimy o samochodach, które są zazwyczaj, to znaczy zależy od towarzystwa trochę, ale takich samochodów powyżej 10 lat to może być nawet 60%, chyba gdzieś nawet 65%. Załóżmy, jest szkoda za 10 tysięcy złotych. Jeżeli weźmiemy sobie serwis, to po prostu zabierają samochód, dają go do serwisu, naprawiają ci, nie martwi, tak, i oddają, niczym się nie martwisz, po prostu muszą ci zwrócić naprawiony samochód.
I oddają.
A jak to idzie do serwisu, to masz zazwyczaj części oryginalne. Więc nawet jak twój samochód będzie miał 8 lat, dasz go do serwisu, gdzie będzie ta zniesiona amortyzacja części, to nie dadzą ci przecież 8-letniego zderzaka, tylko dadzą ci nowy zderzak, prawda?
No tak.
Więc ten 8-letni zderzak jest o wiele mniej warty. Jeżeli sobie weźmiemy przykład, nie wiem, sieć partnerską, czy tym bardziej kosztorys, gdzie klient zapłaci 3, 4, może czasami 5 stów mniej za ubezpieczenie, ale tą amortyzację będzie miał uwzględnianą, no to ten 8-letni samochód wyceniam ten zderzak według wartości nowej, pomniejszonej na przykład o 60%, bo się już zużył, tak? On już nie jest wart tyle co nowy. I wtedy może być lekkie zdziwienie, szczególnie przy kosztorysie, że załóżmy szkoda 10 tysięcy, a towarzystwo wypłaca ci 4 tysiące. I wtedy co z tymi sześcioma? Dopłacasz z własnej kasy, jeżeli chcesz to tak naprawić porządnie, a no zaoszczędziłeś 400 na ubezpieczeniu. Więc dla mnie to jest taka najważniejsza rzecz, że zawsze to zniesienie amortyzacji musi być. Przy udziałach własnych to zależy, ale zniesienie amortyzacji części zawsze musi być i nie sprzedaję innych polis, bo to jest bardzo krzywdzące dla klienta w mojej mierze i potem będzie rozczarowanie z jego strony, niepotrzebne nerwy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Po prostu tych opcji nawet nie przedstawiam klientom.
Mhm. A Jarema, jakie czynniki jeszcze warto brać pod uwagę? Oczywiście na razie oprócz ceny, bo do tego przejdziemy. Jakie czynniki jeszcze warto brać pod uwagę podczas wyboru takiej polisy ubezpieczeniowej dla samochodu?
To oprócz tego, co mówiliśmy, mamy jeszcze opcję ochrony zniżek i czy to OC, czy AC. Dodatkowo bardzo istotnym elementem może być holowanie, czyli assistance. Niektórzy mogą potrzebować tylko holowania na 100 kilometrów, a zdarzają mi się tacy klienci, którzy jeżdżą swoim samochodem do Chorwacji. Więc tam też są takie opcje w niektórych firmach po 1400, 1500, czy nawet w dwóch firmach jest bez limitu kilometrów na Europę, więc warto się temu przyjrzeć.
Mhm.
I tutaj też jest taka zagwozdka, bo bardzo często zdarza się w towarzystwach przy takich średnich zakresach, że przy awarii jest franszyza kilometrowa od domu. I to jest zazwyczaj 20-25 kilometrów. Czyli załóżmy, mamy holowanie na 200 kilometrów z tytułu awarii, ale franszyza jest 25 kilometrów.
Mhm.
To oznacza, że jeżeli ci się rozładuje akumulator w garażu, czy będziesz miał pękniętą oponę, bo nie wiem, nie zauważyłaś, że schodzi powietrze, rano wstajesz.
Pojadę na zakupy na przykład.
Tak, czy idziesz na zakupy nawet takie i coś się wydarzy, to z tą franszyzą do ciebie assistance nie przyjedzie, bo będzie pewnie mniej niż 25 kilometrów.
I muszę zapłacić z własnej kieszeni wtedy za to holowanie.
Dlatego tak, i to też kolejny raz jakby pokazuje, że to nie ma sensu, bo zapłacisz pewnie z 200 czy 300 za takie holowanie, przynajmniej w zależności jeszcze od miejscowości, tak? W dużych miastach to będą pewnie jeszcze wyższe kwoty, w małych miejscowościach no oczywiście będą mniejsze, a załóżmy te 3-4 stówy, to za taki roczną składkę mogłabyś pewnie mieć holowanie w Polsce bez limitu i w Europie na bardzo dużą liczbę kilometrów, nie?
Mhm. Więcej.
Gdyby od razu. Więc bardzo często jest tak, że oszczędzanie na czymkolwiek w ubezpieczeniu, jeżeli coś się wydarzy, to bardzo może być to dla nas bolesne po prostu.
Mhm. Mhm. Jarema, jakie najczęściej błędy popełniają kierowcy przy wyborze ubezpieczenia samochodu? Takie, które mogą prowadzić do jakichś właśnie problemów w przypadku szkody. No tu już mówiłeś o tym holowaniu, że błędem jest właśnie nie spojrzenie na to, jaki jest konkretny zakres tego holowania, ale jakie jeszcze błędy kierowcy popełniają, wybierając takie ubezpieczenie?
Pierwszą rzeczą wydaje mi się to jest ogólne podejście, jak chcę to ubezpieczenie kupić. Czy po prostu weź mi panie coś zrób, bo coś tam chcę mieć, czy z drugiej strony ktoś chce mieć wszystko wytłumaczone. I są różni klienci, niektórzy się dopytują, niektórzy po prostu chcą mieć cokolwiek, to wtedy ja po prostu sam wychodzę z tym i przedstawiam im konkretną analizę i dopytuję się ich sam. Bardzo często wracają do mnie klienci, którzy są rozgoryczeni poprzednimi doświadczeniami z wcześniejszych lat, bo tak jak ci powiedziałem, gdzieś zadzwonili, żeby kupić ubezpieczenie i powiedzieli poproszę OC, AC, holowanie, NNW.
Żeby było tanio. <chuckles>
Tak, i tanio, nie? I potem dobrze, proszę dać mi tam pół godziny, załóżmy odzwania ktoś 1500, 1200, cokolwiek, to jest najtańsze w takiej, takiej firmie, pasuje panu? Tak, pasuje, niech będzie. I tak niestety ludzie kupują ubezpieczenia.
Mhm.
A tutaj powinno się pojawić pytanie, tak? Załóżmy, ekspert mówi 1500, dobra, ale AC mamy w serwisie, w kosztorysie czy w sieci partnerskiej? No bo w sieci partnerskiej to jest taka uśredniona wersja, serwis oczywiście będzie najdroższy, kosztorys najtańszy. I tak samo jakość likwidacji szkód z kosztorysu będzie najniższa do serwisu. Potem assistance. Jaki to jest assistance? Czy tylko Polska, czy Europa, czy są te franszyzy kilometrów, czy jest tylko wypadek, czy też awaria?
I tak dalej, i tak dalej. Czyli każdy punkt trzeba rozłożyć na czynniki pierwsze, żebyśmy byli z tego rozwiązania zadowoleni, bo najważniejsze są zawsze potrzeby klienta. Co ty, kliencie, potrzebujesz? Żebyś potem nie był rozgoryczony, nie zapłacił za coś, co cię zawiedzie, prawda?
No właśnie.
Więc tak naprawdę to jest szczegółowa analiza, bo wydaje mi się, że część ludzi to patrzy, no bagatelizuje, a potem wiesz, potem zdarzają mi się sytuacje, że gdzieś widzę, że ktoś wybierając telewizor poświęca pół godziny, czy wybrać taki i taki, a dla mnie ekran wygląda tak samo, a na coś, co jest ważnego jak polisa, to myśli, że wystarczy gdzieś tam wejść, przeklikać i już wszystko fajnie wiemy.
Mhm. No jak właśnie mówisz, to tak właśnie nie jest.
Tak nie jest. Tak nie jest.
Faktycznie tych opcji, tych dodatkowych rzeczy w takiej polisie jest cała masa i bardzo dobrze, że zwracasz na to uwagę. Dobra, Jarema, mamy zakres, no to odczarujmy to trochę, przejdźmy do ceny. Czy faktycznie to jest możliwe, żeby mieć polisę ubezpieczenia samochodu dobrą, a jednocześnie, żeby za nią nie przepłacać, żeby ona była w dobrych pieniądzach?
Wiesz co, sobie ostatnio sprawdzałem w towarzystwach, w której firmie jest najwięcej możliwości jakby kombinacji przy AC, czyli to, co wymieniłem.
Mhm.
Gdzie jest naprawiane udziały własne, amortyzacja, czy stała wartość samochodu, czy suma jest pomniejszana, to w jednej firmie są 24 warianty.
Mhm. O, dużo tego.
Czyli w zależności od tego, jak ty mi powiesz, poproszę AC, to ja ci mogę dać 24 kalkulacje w jednej firmie.
A mnie głowa rozboli <laughs> od tego.
Bo tak. I dlatego zawsze ważnym jest, żeby uszczegółowić.
Mhm.
Czyli powiedz mi, gdzie chcesz mieć te AC naprawiane, tak jakby szkodę AC. W serwisie, w sieci partnerskiej czy w kosztorysie.
Mhm.
Załóżmy, mówisz, odrzucam kosztorys, bo chcę mieć tylko chcę mieć naprawę bezkosztową. I potem patrzymy. Oczywiście amortyzacji nawet ci nie pozwolę, żebyś nie zniosła, musi być zniesiona. Z udziałem własnym możemy się pobawić. I tak naprawdę, jak sobie patrzyłem, bo zrobiłem sobie taką tabelkę.
Mhm.
Tam było dość drogie auto, bo auto kosztowało prawie tam 150 tysięcy. To najtańsze AC w tej firmie wyszło 3100 zł, a najdroższe 6100 zł.
Mhm. Ale różnica.
3000 różnicy.
3000 różnicy.
Czyli AC bez udziałów własnych, zniesienie amortyzacji części, brak pomniejszania sumy i tak dalej, i tak dalej, wyszło 6100. Kosztorys z udziałem własnym 2000, z brakiem zniesienia amortyzacji, czyli że jest amortyzacja uwzględniana części i pomniejszona suma i tak dalej, wyszło 3100.
I dlatego trzeba sobie dokładnie to przeanalizować, która opcja byłaby najbardziej korzystna. Jak ja sobie tam liczyłem, to najbardziej korzystną opcją byłby właśnie ten serwis za 6100 zł, tylko że z udziałem własnym 500 zł, bo składka spada z 6100 na 5100, czyli w tym momencie płacisz 1000 zł mniej, a w razie szkody dopłacisz 500 zł udziału własnego, czyli i tak, i tak będziesz 500 zł do przodu.
Mhm. Mhm. A jaką wartość samochodu przyjąłeś do tej kalkulacji?
Rozumiesz, o co Tam było 150 tysięcy.
150 tysięcy. Mhm. No to zasadnicza różnica.
Tak. Tak, no to jak mówię, wartość 150 tysięcy, składka spada z 6100 do 5100, czyli w tym momencie zaoszczędzasz
1000 złotych już. No.
1000 zł, masz udział własny 500, nawet jeżeli szkoda się wydarzy, to dopłacisz 500, to i tak jesteś o 500 zł do przodu, niż byś wybierała tą za 6100, nie? Więc tutaj trzeba bardzo dokładnie się wszystkiemu przyjrzeć i to nie jest tak, że my jesteśmy sobie w stanie sami, osoby, które nie są ekspertami w tej dziedzinie, sami kupić takie ubezpieczenie, jak w 100% by chcieli, nie?
Tak, zgadza się.
My się trochę śmiejemy czasami, że do nas się przychodzi jak do lekarza, bo masz swoje potrzeby, coś się dzieje, przedstawiasz się nam, a my dajemy ci diagnozę. Jak to powinno wyglądać, żebyś dostał ten efekt, który chcesz, tak? Czyli w przypadku lekarza wyzdrowiał, a tu dostał to, co spełni twoje potrzeby, żebyś potem nie żałował.
Mm.
I wydaje mi się, że osoba, tak jak ja się nie znam na wielu dziedzinach, to biorę od tego osoby, które się tym znają i pozbawiam się ryzyka błędu, tak? Wykonania czegoś źle. A tak jak widzisz, 1000 zł w tą czy w tą, no to jest duża różnica, ale i tak, jak ja potem liczyłem tego klienta, to w innej firmie, gdzie klient ostatecznie kupił polisę, wyszło 4,5 tysiąca.
Zgadza. O,
Czyli jeszcze jest ważnym to, żeby sprawdzić w innych firmach, jak to wygląda.
czyli jeszcze bardziej zaoszczędziłeś.
A tak, bo tutaj liczyłem w tej firmie, która miała najwięcej możliwości, żebyśmy po prostu mógł ci też przedstawić, że różnica może być 3000, tak, czyli 100% wzrostu składki w jednej firmie, a dodatkowo jeszcze jak liczyłem wszystkie inne, no to wyszła taka najlepsza oferta za tam 4,5 czy 4600, już do końca nie pamiętam.
Mhm.
I jeszcze jedna rzecz, no czy klienci są sami w stanie policzyć i sprawdzić ubezpieczenie, gdy mamy ponad 15 firm na rynku, które w tym AC grają rolę, tak? I porównaj sobie
No nie jest w stanie sam tego zrobić.
owu takich ubezpieczeń AC mają tam, nie wiem, po 50 stron, może 40, no to razy 15, do tego assistance sobie dodaj, też razy 15, no tylko o cenie trzeba, bo tak jak mówiłem, OC jest zgodnie z ustawą, nie, ale cała reszta.
To ma. No to przez pana ile?
Noc nieprzespana, co najmniej jedna, <laughs> żeby to wszystko przestudiować.
Ale tak, więc mówię, no jak ktoś chce podchodzić do tego tak, że po prostu coś tam chce, to potem może spodziewać się coś tam chce efektów, gdy będzie szkoda.
Mhm.
Jeżeli przyjdzie i powie, co dokładnie chce i zostanie mu przedstawione i on to wybierze, co on dokładnie chce, to doskonale wie, co się wydarzy, gdy ta szkoda będzie, nie będzie żadnego rozczarowania i będzie się żyło z pewnością, że gdyby coś się stało, to mam takie ubezpieczenie. Po prostu.
Jarema, ja Ci bardzo dziękuję, bo rzuciłeś mnóstwo światła na taki ważny temat, no bo my te samochody ubezpieczamy. Wiemy, że musimy to zrobić, ale też już wiemy, że nie musimy za to przepłacać. Bardzo Ci dziękuję za tą i analizę, i przykład cenowy tego ubezpieczenia. Jedno wiem, na pewno nie można tego robić samemu w domu, tylko powierzyć tą sprawę specjaliście. Bardzo Ci dziękuję, Jarema, za to, że przyjąłeś zaproszenie i za tak cenne podzielenie się wiedzą.
Ja też dziękuję, że mogłem uczestniczyć w tej rozmowie. Dziękuję Ci bardzo.